Pozdrawiam, witam w 21 odcinku, jestem Tomczew i teraz właśnie sprawdzam, czy dźwięk działa poprawnie. Zatem podczas sprawdzania możemy zająć się Zen Gardenem. O, i już widzimy, że nie działa dźwięk. Zatem, żeby to naprawić, trzeba będzie podgłośnić Sound FX. Teraz będzie już słychać nasz dźwięk. I będzie słychać, jak podlewamy kwiatki. 2 godziny później. Oj, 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 oj. Dobra, a ja teraz zobaczę, czy dźwięk został ogarnięty. Dobra, nie, a teraz na poważnie. Wiecie, do czego doszedłem? Oglądając ten tam krótki sprawdzalnik, że po prostu no, do dupy jest ten mikrofon, bo nagrywa swoje własne urządzenie nagrywające. Po prostu sam siebie nagrywa, przez to są takie charakterystyczne brzęczenie, jakby prąd tam był. No, ale to nie należy się tym przejmować po prostu, bo to po prostu zostanie kiedyś ogarnięte. No i nic, wybrałem sobie przyjemną, prostą minigierkę na rozgrzewkę. Dzisiaj ostrzegam, będzie krótki odcinek, bo jest już późna godzina. I teraz tak, właśnie robię dwie rzeczy naraz. I naraz gram, i naraz ustawiam stoper. Więc się nie zdziwcie, jak czegoś z nie ogarzę. A swoją drogą fajna minigierka. Dobra, postaramy się usunąć jak najwięcej grobów. Patrzcie, jak głośno słychać naciśnięcia przycisku myszy. Nie wiem, po co w tej minigierce są potato mine. No ale ktoś może nie umie tak szybko sobie ogarnąć klikania i sobie postawi. Jego sprawa. Zawsze może też sobie Ice Shrooma postawić, żeby spowolnić.
Ta minigierka już się pojawiła gdzieś w przygodzie, z tego co pamiętam. O, i tak, co tam? Właśnie mam przed sobą najnowszy numer CD Action. Zobaczmy, co tutaj piszą. O, tak, ta gierka jest taka prosta, że można nią grać i czytać naraz gazetę. Lucas sprzedaje Star Wars. No, ciekawe wieści. Ciekawy jestem też, co z tego wyniknie. Czy jestem zadowolony, czy nie? Szczerze, to obojętnie mi jest. Chociaż uwielbiam Star Warsy, ale może fajne wymyślą, no. Co tu dużo mówić. Dobra. Patrzcie, no nie mają szans, już mają tak mało tych grobów. Mimo iż się pojawiają co chwilę, to... No dobra, no teraz już trochę trudniej. Najwięcej jak mi się udało zrobić, to że 3 groby tylko zostały. Czy uda nam się pobić ten rekord? Nie sądzę, bo one się wysuwają co chwilę. I też słoneczka potrzeba. No dobra, a jaki plan na dzisiejszy odcinek? No będziemy napierdalać po prostu w zombiaki. Nie no, a tak na serio to nie wiem. A też drugi aspekt niszczenia tych grobów, że pieniążki się dostaje, a ja lubię dostawać pieniążki. Nie, przejdziemy sobie jakieś minigierki, może jakiś survival. Albo dzisiaj same minigierki, bo survival to za długie przedsięwzięcie. A poza tym w ostatnim odcinku mieliście dużo survivalu. I wszystkiego. O, oj, prawie rekord pobity. O, nieźle, trzeba w nich napieprzać. Patrzcie, jak szybko. I dobre. Ej, bez jaj, nigdy tak nie miałem, trudno. No a ten Final Wave nie był taki trudny. O, teraz chwila, żeby trochę odetchnąć. Sobie spokojnie tutaj zrobimy. Pozbieramy sobie pieniążki. A co mi tam? Zawsze warto mieć trochę więcej pieniążków. Dobra, idąc dalej. Przegląd prasy. Co my tu mamy? 46 milionów sprzedanych gier serii Halo doliczyli się jej wydawcy z Microsoftu. O, nieźle, nieźle. To jest najbardziej wyczekiwana gra na Xboxa 360 w tym roku, Halo 4.
Szczerze mówiąc nie grałem w tą grę, nie wiem. Ale pewnie to są rzetelne dane. O, nowa wersja Dead Island w kwietniu. Nie wiem, czy to wersja, czy inna gra, czy dodatek, nie wiem. W sumie w Dead Island grałem trochę tylko. 30 milionów zarejestrowanych użytkowników dorobił się system cyfrowej dystrybucji EA zwany Originem według danych firmy. O, no to nierzetelne dane. To ktoś z zewnątrz musiał zrobić. Nie no, tak na serio to raczej nie mieliby powodu, żeby kłamać. Dobra. I to i trochę się zaczytałem, a tutaj już tu będę musiał się skupić, Bobsled Bonanza. Zombie, Nimble, Zombie i dobra, robimy tą. To jest naprawdę trudna minigierka. I szczerze mówiąc będzie ciężko. Więc może będziemy... Albo nie, dobra. Nieważne, nieważne! To przede wszystkim, a zobaczycie dlaczego. To, bo jesteśmy na wodzie. To, żeby tutaj ogarnąć pewną sposobność trudną do ogarnięcia. Potrzebujemy jakiś atak. Porządny atak słoneczka. Zawsze mi czegoś brakowało tutaj. Zamrażających nie będziemy robić. Brakuje mi tu, żebym to mógł wziąć jeszcze. Cholera, czekajcie. I widzicie, i mamy 9 slotów i elegancko mogę już sobie wziąć, co tylko sobie zapragnę. Let's rock. Niezmiernie trudna minigierka, ponieważ jak widzicie już 4 pasy dla lodowe są otwarte. No i jest dosyć ciężko, bo oni tu będą przyjeżdżać cały czas, dlatego wziąłem Japaleno, bo on mi te pasy usunie i potem już gra będzie spoko. Mogłem wziąć sobie walnuta. Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko. No nic, ale to w końcu zobaczycie, jak się męczę z jakąś minigierką. Dobra, prasę odkładamy na bok. Chociaż gra tu, szczerze mówiąc, daje na początku dużo czasu na ogarnięcie. Patrzcie, nikt nie idzie, ale jak już zaczną jechać, to będzie ciężko. Grand Theft Auto... Oj, nie zdążyłem przeczytać nawet. Oj, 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 oj. Jak ja to mam tutaj ogarnąć? Chyba tylko w ten sposób.
Kolejny trudny przeciwnik. Potrzebuję więcej słoneczek. Ciekawe, czy się uda zachować te traktory. Znaczy, traktory, co ja pierdolę. Kosiarki i czyszczalniki basenu, żeby mieć na koniec. Mam nadzieję, że tak, bo to jest dosyć ważna rzecz. Dobra. Jedzie kolejny. Okej, przyjąłem. Zaraz squash się zgłosi do akcji. I już go stawiamy, żeby mógł po prostu się zregenerować już. No, infrastruktura powoli się rozwija. Jedzie następny, ok. Dobra, tym razem zrobimy spike, bo potrzebujemy więcej czasu. Jeżeli mi się uda, to znaczy, że ta taktyka jest dobra i bardzo bym był zadowolony i zaszczycony, jakby ktoś tak grał też. Który by nie umiał przejść, powiedzmy, tego poziomu. To było dla mnie ten, że mogę pomóc. Zaszczyt. Jeb. <laughs> A śmiesznie wypierdala. O, tu tego nie pozwolę, że mi zrobił linii, bo mi przyjadą. Ja muszę te linie usuwać stopniowo. I tu tak zrobimy, patrzcie. Jeb. No to jest dobry Japaleno, że on usuwa te linie. I teraz co ja mam zrobić? Nic, atak już trzeba budować. Powiedzmy, że tak. Dlatego damy tutaj, tak. No trochę nadgryzą, no ale trudno. Szybciej tego nie potrafię zrobić. No już i tak widzę, że całkiem nieźle idzie. Jeb. Tutaj nic, niestety muszę Spike Wooda postawić. No i cóż, no tutaj będziemy sobie powoli szykować się na większe fale. Nie pozwolę sobie zrobić lodowych ścieżek. Ale niestety to już będę musiał tutaj zrobić. To. Oj, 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 oj. Trochę daleko zajechał, ale trudno, no. Tak się zdarza. Widzicie, w tym poziomie najważniejsze jest praktycznie, żeby mieć dużo słoneczek, bo żeby utrzymać tempo tych rozwalania im... O kurde, tu nie zauważyłem. Żeby utrzymać tempo rozwalania tych pojazdów, trzeba mieć naprawdę dużo słoneczek, dużo zasobów. Te 125 kosztuje Spike Weed 100, Squash 50. To przede wszystkim tym się niszczy pojazdy, innym nie jest już tak szybko.
Tu już mocno nadgryziony, ale powinno się udać. Dobra. Tutaj znowu tego sobie uszkodzimy. Tu weźmiemy tego. O, tu widzicie, od razu <laughs> zjechali. No im się opłaca tak rozpędzać tego bobsleja, taki wielki brać na te 2 sekundy, co pojadą. Więc tu sobie już usuniemy linię i ostatnio mamy już prawie porządek. Teraz starczy tutaj wzdłuż robić spike weedy i będziemy mieli już ogarnięte wszystko do końca poziomu. Dużo tu jest trochę tych fal niestety, ale co zrobić. Dlatego infrastruktura jest ważna, żeby jednak na początku dobrze mieć start. A sama minigierka bardzo w porządku. Ciekawy pomysł i w ogóle. To sobie pozwolę poczekać i zobaczyć, jak szybko są w stanie zniszczyć. Jakby co, to postawię squasha szybko. Ale tak te lodówki nie mają takiej do zomboni, takiej dużej wytrzymałości. Patrzcie, już zaraz zginie. Dobra. Nie mogłem poczekać, bałem się, że mi zgniecie 300 słoneczek. Myślę, że tak 3 by musiały być rzędy arbuzów i to już by było wystarczająco. O, pierwszy raz na wodzie ktoś idzie. Na wodzie też trzeba dać. O, teraz zniszczy się. Okej. No i nic, tutaj kolce zacznę dawać. No i już pierwsze. Mogłem ulepszenie kolców wziąć, ale w sumie nie miałem slotów wolnych, a nie korzystałem z Potato Mine, więc tu mogłem dać sobie ulepszenie kolców zamiast Potato Mine. Ziemniaczana mina, tak po polsku by było. Tu, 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 tu. No, w miarę już jest spoko. Tylko te lodówki tutaj będą wyjeżdżać cały czas. Trochę denerwujące to będzie. Nie, całkiem niepotrzebne są teraz zamrażające arbuzy. Widzicie sami, jak jest ogarnięte wszystko. Jednak sobie dam to. Zdążyłby zniszczyć, ale dam sobie. No i nie mam słoneczek, jest strasznie dużo biorą te wszystkie tutaj rośliny ofensywne słoneczek. Ale taka ofensywa jest najskuteczniejsza, bo nie trzeba będzie się później męczyć, jak już się rozbuduje. Elegancko wszystko idzie.
No już prawie wszystkie słoneczka ulepszone, ładnie, ładnie. No i widzicie, za chwilę tylko jadą zomboni. Użyję sobie squasha. Patrzcie, prawie będą już dwie rzędy ulepszonych słoneczek, ale to będzie potęga gospodarcza. Dobra, lecimy dalej z naszym czasopisemkiem. Nie powiem gazeta. Dobra, GTA 5, no super. Na pewno będzie zajebiste. Cholera, daleko zajeżdżają. No ciężko jednak dwie rzeczy na raz ogarnąć. Trudne sprawy, gry z problemami. Co to za dział? Zaraz tutaj poczytamy. O, patrzcie, już dwa naraz jadą. Cholera, jasna. Jak to ogarnąć? Jak to ogarnąć, kurde. Wychodzą cały czas. Jasna cholerka. Jednak by się te ulepszone kolce przydały bardzo, bo one by na dłużej starczały. I dużo kasy tracę po prostu, budując te zwykłe. Ale tak to się dzieje czasami, no. Trudno co zrobić. Trzeba więcej po prostu linii tych arbuzów zbudować i będzie ok. A, tu na środku nie trzeba za bardzo, szczerze mówiąc, arbuzów. Bo widzicie, że nie idą na basenie żadne zombiaki. O kurde, daleko już jest. O, zdążyłyby, ale wolę dmuchać na zimne. Ech, kurde, a nie mam słoneczek, a ja klikam, myślę, że się zaraz zregeneruje. Jak najszybciej. Patrz, jeszcze tylko dwa ulepszenia. O, tutaj nie zdążę. Okej. Może być ciężko. Najgorzej. Nie, jest taki piec prawie mi zgniotł. Jeszcze 2 mm i by już zgniotło. A, czyli te trudne sprawy to są gry, które miały już być wydane przed końcem roku, a tutaj jeszcze nie widać premiery. O, diamencik, jak sympatycznie.
O, elegancko. No, czyli to jest dobra taktyka. I są to m.in. najnowszy BioShock, Prey 2, swoją drogą dobra gra, Stalker 2 i inne. Zapraszam do lektury CD Action. Zombatani 2, czyli to jest wersja Zombatani, tylko że trudniejsza i z nowymi zombiakami, które będą strzelać do nas roślinami. Chcę to przechodzić? Nie, nie chcę. Pokażę wam teraz całkiem sympatyczną minigierkę. Tak, całkiem sympatyczną. A, właśnie. Polecam CD Action najnowsze, bo Painkiller jest pełna wersja Hell and Dimension, czy Dimension. I po prostu ona, to jest premiera polska i to jest remake pierwszego Painkillera, czyli zajebisty. Pierwszy Painkiller był dobry bardzo. Dobra, teraz tak. Widzicie, albo i jeszcze tego nie widać, ale tutaj wszystko dzieje się dwa razy szybciej. No to zobaczycie zaraz. Teraz zastanawiam się nad taktyką. Zobaczymy, czy uda mi się taką taktykę ogarnąć. Na samym początku jeszcze weźmiemy sobie początek taki. Jeszcze ta. Powinno się udać ogarnąć i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym mieć więcej roślinek, móc wziąć. Tak jak mówiłem, wszystko dwa razy szybciej się dzieje. Tak jakby na przyspieszonym tempie. Tak dlatego ja też będę mówił szybciej. Tutaj trzeba zbierać szybko słoneczka. O, idzie już zombie, jak szybko postawić. Zombie nimble, zombie quick. Te regenerują się tutaj. O, dwa słoneczka. Bierzemy, budujemy. Wychodzą zombiaki. Tutaj lily pad, sunflower. Idzie następny. Spudo. Tu, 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 tu. Wszystko ogarnięte i czekajcie na chwilę. Synchronizowałem coś zdesynchronizowanego, nieważne. Lecimy z tym koksem dalej. Nie wiem, czy będę nadążał z komentarzem, bo to jest dosyć trudne. W końcu jeszcze trzeba wybrać najpierw te roślinki, które będziemy budować. Jakiś atak by się przydało budować. Tak samo szybciej, dwa razy szybciej znikają roślinki, pojawiają się wszystko i tak dalej. Wszystko jest idealnie dwa razy szybciej. Cholerka jasna. Trzeba zbudować jakiś atak. Zaraz zniknie cholera. O, jaki nieogar.
No cóż. Nic na to nie poradzę. Znieogarzyłem to. W najgorszym wypadku nawet się o tym nie dowiecie. Cholera. No co, no trudna to jest minigierka, Boże drogi, no co tu dużo mówić. Ja wiem, trudno się to zbiera pieniążki i tak dalej. To jest 4 flagi są. No nic, nie wszystko będzie idealnie, prawda? No, wybrałem sobie też, szczerze mówiąc, trudną taktykę, bo dużo na jedno pole trzeba powsadzać i z nadążeniem są kłopoty. Ale w miarę postępu czasu powinno być coraz lepiej. O, już jest lepiej. Czemu grzybki wybrałem? A nie wiem, jakoś tak dosyć niefortunny wybór, szczerze mówiąc. O, najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. O, najgorzej się stało. Patrzcie, prawie bym przegrał. No, w takim wypadku zdaje się, że będą dwa odcinki. Tak. Znaczy, dwa razy tą gierkę przechodzę. A gram potem jeszcze raz. Albo i nie wiem. Tak powinno się to zrobić tak naprawdę, bo to jest lamienie teraz, moim zdaniem. Nie pozwolę sobie tak zostawić tego. No ale to jest trudne dosyć, no. No najłatwiej to by było pishooterami jednak przejść, wiecie. Kurde, jak ja to zlamiłem, nie mogę sobie tego wybaczyć. No ale cóż, przynajmniej jest symetrycznie, to jest jedyne pocieszenie. Wiem, że nie zbieram pieniążków, ale to tak za szybko znikają. To usunę, bo mi przeszkadza. Musiał w odpowiedniej kolejności stawiać.
Dobrze, że jest tylko 2 razy szybciej, a nie 3 razy szybciej i więcej razy szybciej, bo było gorzej. No cóż mogę powiedzieć, przepraszam, że to tak zlamiłem, ale teraz już no, mieliście szansę zobaczyć mnie w krytycznych sytuacjach, jak sobie ogarniam wszystko i jak nie dopuszczam do przegranej mimo tak krytycznego początku. I myślę, że mi dobrze poszło, a ja obiecuję, że to jeszcze nadrobię ten poziom, bo nie zostawię tego tak zlamionego. A taka taktyka jest teraz dobra, jak widać, tylko to trzeba mieć po prostu więcej czasu lub tam większą zwinność. No, a ja to jest bardzo szybko mijałem, słoneczek mam już dużo, mógłbym ich nie zbierać w sumie, tylko zająć się tutaj bardziej. Bo już prawie zjedzą tutaj. Zaraz będzie tylko No ale to dopiero jak zjedzą, to wstawię. No i w sumie już tyle roślinek starczy, żeby przejść do końca. No i ostatnia fala. Oj, tego się nie spodziewałem. O cholera jasna. Żeby tego tylko pod koniec nie zlamić. Dobra. A wszystko 2 razy szybciej, dobra. Gra numeru Hitman Rozgrzeszenie. Że kogoś interesuje, ale nie mnie. 9 dostał spoiler. Medal of Honor. Warfighter. Piątkę tylko? O kurde. A popatrz, a taka to miała być gra. Taka to miała być dobra gra, jak to się zapowiadali. No i skoro już powinienem kończyć, to kończymy, no. Więc sorry za to ramienie, ale no cóż. Tak to bywa, no. Pojedziemy sobie... O, patrzcie. Patrzcie. To są achievementy. Zjeżdżam niżej. Tu jest Zombie Worm, a tu jest Bookworm. Bejeweled. Chisel. Pegle. <laughs> Ha i szkielet jednorożca. Lecąc dalej, to od czego to może być? Nie wiem, nie mam pojęcia z jakiej gry, nie grałem. A, tutaj jest Zuma.
O, a to co? Chiny i chińskie zombiaki. Dobra. No to taki bonusik. Lecimy w górę. Bek, dobra. Dzięki i na razie do następnego razu.